Siemano, dzisiaj nauczymy się false cut, czyli po prostu fałszywego przełożenia kart. E, Wygląda to w ten sposób. Może to sprawiać wrażenie, że po prostu pomieszaliśmy szyk tych kart, zrobiliśmy trzy cięcia, tak naprawdę e, nie wydarzyło się nic, bo karty są w tej samej pozycji. Mamy dziewiątkę tref na górze, ósemkę na dole i zobaczcie. I jesteśmy dalej w tej samej sytuacji. Fajny sposób, żeby przekonać widza, że po prostu szyk kart jest zmieniony, albo że ta jego karta gdzieś jeszcze bardziej się tam zgubiła w tej talii. No więc my się tego nauczymy. Na początku grip jest taki. Bierzecie swoją prawą dłoń dominującą i dzielicie talię na dwie kubki, mniej więcej równe. Przechwytujecie tymi dwoma palcami górną kubkę, tą znowu dzielicie na dwa. Ta idzie pod spód, łapiecie ją kciukiem i tymi dwoma palcami. Cyk, macie coś takiego. Teraz tą łapiecie tym samym gripem, ona już idzie pod spód i się łączy z tą środkową kubką. Idzie pod spód i cyk. Jeszcze raz dzielimy na dwa, przechwytujemy, idzie pod spód, ta się dzieli na dwa. Łapiemy to tak. Idzie pod spód i się łączy, idzie pod spód i się łączy. I ostatni raz. Tyle.